Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, jesteśmy Dominika i Vincent i e, będziemy zadawać pani <laughs> różne pytania doty- dotyczące Lelui.
No.
Dobrze, słucham.
Więc gdzie leży siedlisko i jakie inne ciekawe miejsca można znaleźć w okolicy?
Mm, Siedlisko Leluja leży w gminie Obryte, niedaleko Pułtuska, mniej więcej 14 kilometrów. Co ciekawego tu można znaleźć w okolicy? Hmm. Na przykład ciekawe jest to, że, że siedlisko leży na terenie Puszczy Białej, czyli otaczają nas lasy. Jest tutaj rezerwat Wielgolas ze starymi, bardzo starymi sosnami. E, W okolicy jest bardzo ciekawy kościół drewniany w Sokołowie Włościańskim. Jest też zabytkowy kościół w Obryte, ale murowany, już nie drewniany. I dookoła pola łąki las.
Ile par żurawi widziano niedawno w siedlisku Leluja?
Żurawi, par. Ja mam nazwisko Żurawska, więc już jest jeden. <laughs> A dookoła jest naprawdę bardzo, bardzo dużo żurawi. Jest więcej żurawi niż na pewno bocianów. E, żurawie przylatują bardzo wczesną wiosną. Są to pierwsze ptaki, które przylatują, na które widzimy, tak? Bo może jeszcze jakieś są, ale one takie zwiastunem wiosny są dla nas żurawie. E, I wczesną wiosną zaczynają bardzo głośno śpiewać. To się nazywa bodajże, bodajże klangor.
Klangor.
Dokładnie, <laughs> dokładnie. No i zaczynają się tańce żurawi, czyli te tańce godowe. Piękne.
Y, Macie bardzo fajny plac zabaw niedaleko stodoły i jestem ciekawa, czy sami go zrobiliście.
Tak, zrobiliśmy go sami, pomysł był nasz. Trochę pomógł nam pan Janek, jeżeli chodzi o wykonanie placu zabaw, no ale w większości zrobiliśmy tymi rękoma.
A jakie zwierzęta można znaleźć na terenie Lelui?
E, no przede wszystkim są kozy, chyba ponad 30 sztuk, łącznie z małymi. Są owce, są koniki polskie, są krowy rasy Jersey, e, psy, koty, kury, gęsi, myszy i tak dalej, i tak dalej. Generalnie całe siedlisko żyje.
I muchy.
I mopła, muchy, no wiadomo, zapomniałam o najważniejszym, tak, naszym gościu. Są muchy.
I to najgorsze.
Najgorsze.
A jak powstał obóz y, też położony niedaleko Lelui?
Dzikie dzieci.
Tak.
E, no, Wszystkie nasze działania generalnie kręcą się wokół dzieci. E, Po części jest to realizacja naszych marzeń z dzieciństwa. Ja uwielbiałam spać w namiocie i myślę, że jakbym była dzieckiem, to chciałabym mieć taką leśną bazę biwakową, w której mogłabym spędzać czas, mogłabym spać pod gołym niebem, mogłabym palić ogniska.
No, a tipi to też było takie moje marzenie z dzieciństwa.
A e, co można robić z kozami?
Z kozami?
Tak.
No przede wszystkim można je doić. <laughs> Można je karmić, co też uwielbiają. Można je głaskać, tak?
A z mleka da się robić sery?
A z mleka da się robić sery. Co robimy?
Kozie sery są pyszne.
A małe się nie dają głaskać.
No, niektóre się dają.
A tylko trzeba dać im trawę.
Karina ma jedną taką.
Chwilę czasu.
Albo trawę.
Albo trawę, dokładnie.
Tak na, taka pułapka.
Y, A skąd przyszedł naz- y, pomysł na nazwę Leluja?
E, Szukałam nazwy związanej z kurpiami. Aleluja, bo to jest w ogóle teren kurpi białych, bo są kurpie białe i zielone. Aleluja to jest wycinanka w kształcie drzewka i obok z jakimiś dwoma postaciami, czy koguty. No u nas to akurat są kozy. E, No i dlatego powstało logo w kształcie Alelui, czyli tego, tej wycinanki kurpiowskiej. No i cała nazwa też się z tego wzięła.
No i ja mam jeszcze pytanie, ile lat ma ten las tutaj?
Ten las, nasz, znaczy nasze krzaczory, czy las dookoła, Puszcza Biała?
Las dookoła, proszę.
Nie mam pojęcia. Poddaję się. No jeżeli najstarsze sosny miały ile? Mówił pan y, ornitolog, jak byliśmy na spacerze.
Tam z, chyba ze...
180 strzelał.
No, tak.
No to ten las ma na pewno dużo, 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 dużo więcej. Ale nie, nie, nie do, do, dotarłam do żadnych kronik takich historycznych, które by mówiły, w którym wieku powstał Wielgolas.
1500 tysięcy.
No, może 1500.
Y, I to były już wszystkie pytania.
Tysiące.
Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Super się przygotowaliście.
Dziękujemy za wywiad.
Dziękuję.